Dzisiejsza uroczystość jest potwierdzeniem tego, co stało się pięć lat temu. Kochamy Maryję, ufamy Maryi i potrzebujemy Maryi w naszym życiu. Także dzisiaj dziękowaliśmy za jej opiekę i powierzaliśmy się na przyszłe lata. Ja też chcę pobłogosławić wszystkim w sposób szczególny nowej telewizji. Niech Pan Bóg będzie z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Muszę powiedzieć, że to było zawsze moim marzeniem, żeby w Stalowej Woli powstała katolicka telewizja i cieszę się, że w parafii Opatrzności Bożej dzięki Wam, moi drodzy, i księdzu dziekanowi udało się to marzenie zrealizować. Bóg zapłać.
Z wdzięcznym sercem dziś ku Tobie wznoszę wzrok. Nie potrafię podziękować za Twe serce, którym wspierasz każdy czyn mój, każdy krok. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia.
Gdybyśmy byli potężni, nie potrzebowalibyśmy matki. Ale ponieważ jesteśmy słabi, grzeszni, nieudolni, tulimy się jak niemowlęta do Maryi Matki Miłosierdzia. Te słowa wypowiedziane przed laty przez błogosławionego księdza Michała Sopoćko w jakiś sposób dzisiaj zaistniały tu w parafii rozwadowskiej, miejscu, w którym czcimy <clears throat> Najświętszą Maryję Pannę, jej obraz ukoronowany przez pięciu laty i chcemy dzisiaj poprzez naszą celebrację potwierdzić to, że rzeczywiście odczuwamy potrzebę Matki, Matki Kościoła, Matki Jezusa Chrystusa, która jest naszą Matką.
Przychodzę tu rzeczywiście z takim wewnętrznym uradowaniem, bo rzeczywiście te korzenie naszej pobożności, ale naszej wiary, naszej nadziei w zbawienie są w Ewangelii, która ukazuje nam Matkę Najświętszą, są w tym, w tych wyrokach Bożych, że to jest bezpieczna droga. Często zwracamy się do Matki Najświętszej i to w różnych potrzebach. Naśladujemy w tym samego Pana Boga, bo On pierwszy zwrócił się do niej w najważniejszej sprawie zbawienia. Maryja nie zawiodła i nie zawiedzie nikogo.
Jako dobra matka nie odmawia pomocy w różnych ludzkich kłopotach, które pośrednio przecież mają związek ze zbawieniem, czy z rozwiązaniem takich sytuacji, które paraliżują nasze życie, a z których bez pomocy Boga i ludzi nie możemy się otrząsnąć. Pobożność maryjna, czyli zażyłość z Maryją, od zawsze była siłą Kościoła i ludzi wierzących, odkąd święty Jan Apostoł, uczeń Pana, usłyszał pod krzyżem: oto Matko Twoja, odkąd Jezus umacniał wiarę, jak to słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, tuż po swoim zmartwychwstaniu. Maryja więc od zarania dziejów formowała wiarę w naszym narodzie, a i dzisiaj jedną z pierwszych modlitw jako polska matka przekazuje dziecku jest Zdrowaś Maryjo. Szkoda tylko, że w wielu rodzinach zanika wspólna modlitwa odmawiana rano i wieczorem. Jakże wiele zyskują te rodziny, które zdołają uratować wspólny wieczorny pacierz, bo modlitwa jest podstawową szkołą wiary dla nas i dla naszych dzieci. Ten rodzinny pacierz jest szczególną służbą wobec tych, których kochamy i za których się wspólnie modlimy. Ileż to łask wypraszają nam te matczyne, bo z Maryją zanoszone modlitwy i ileż nieszczęść odwracają od naszych rodzin i naszej ojczyzny te wieczorne, wierne, codzienne zdrowaści. Mnie prześladowali i was prześladować będą, mówił Pan Jezus, ale ufajcie, jam zwyciężył świat. O świętych kapłanów na miarę naszych czasów trzeba się modlić w naszych parafiach i w naszych rodzinach. W naszych rodzinach, o powołania z naszych rodzin. O świętych kapłanów z naszych rodzin. Pan Bóg nie pozostawi bez pomocy swego Kościoła. Im trudniejsze czasy, tym większych gigantów ducha i umysłu będziemy potrzebowali. Są wśród nas. Trzeba otworzyć przed nimi tę drogę. Trzeba powiedzieć, że jest dla nich miejsce. Święci kapłani i święci chrześcijanie uratują świat, bo to oni także potrafią się zaangażować w pełni. To oni uratują nasz naród. Myślę, że warto jednak powiedzieć, że nie uratują jej sami. Potrzebują do pomocy ludzi, potrzebują nas, ludzi świeckich, potrzebują wszystkich. Błędem byłoby zostawiać odpowiedzialność za Kościół papieżowi, biskupom czy kapłanom. Wszyscy mamy się dzisiaj poczuć, pokazać, że rzeczywiście jesteśmy odpowiedzialni za to, co się dzieje w naszych rodzinach, ale i w naszej ojczyźnie. W chorym środowisku, jeśli ojczyzna będzie chorować i rodziny będą chorować, w chorym środowisku Nie zaistnieje możliwość uzdrowienia, jeśli ta zaraza się rozprzestrzeni niemoralności, nieuczciwości, kłamstwa czy jakiegokolwiek innego grzechu w naszych rodzinach.
Nie potrafię podziękować za Twe serce, którym wspierasz każdy czyn mój, każdy krok. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze